I tylko raz siusiałem, także nie wiem, gdzie ta woda się znalazła. Poważnie. Jak zajechaliśmy na Orlena, to tylko młody sprzątał butelki. Te po półlitrowe, aby wyrzucał.
Gdzieś tam cienka granica. No nie da się tego jednoznacznie określić, bo to dużo czynników.
No i każdy organizm jest inny też, nie?
Kwestia jakiejś tam predyspozycji do danej konkurencji plus składu mięśniowego, plus tego, jak się w ogóle prowadziliśmy.
Tak. Ale 2 tygodnie byś dała radę. No bo wtedy ustawia sobie ten swój rytm też, nie? Tempo.
Znowu krążek do
No.
A propos tego, jak Simonia powiedziała o tym, że tam wyszedł 17 km gościu zrobił, no to moja pierwsza myśl była, znam wielu takich, którzy wyszło, zrobią 17, potem drugi raz zrobiło 17 i trzeci raz już nie wyszło biegać.
Już nigdy nie wróciło.
No to tego trzeba też z głową podejść, nie? Nie można się rzucić na wariata.
Tak, tak. No ja właśnie tak byłem na początku, rzucałem się jak wariat tej czasówki. Mnie interesowało, ale nie tędy droga.
Słuchajcie,
Super, ale dałaś radę, super. Z nami zrobiłaś 2,5 kilometra, super.
No to 2,5 walnę tam, ale wolniej.
Dziękuję. Super. Super. Na razie, trzymaj się.
cześć.
Hejka. No dobra.
Fajnie w ogóle takie rzeczy zrobić.
No są. Są, ci powiem, że... Ale mówię, na dłuższy dystans to jest niemożliwe, nie? O, ale super, w końcu.
W końcu ruszyłeś, co?
W końcu tak jest, w końcu no.
Dobrze.
No, za długo. Jutro też mam pauzę, bo my zrobiliśmy teraz więcej pauz, żeby wycentrować na sobotę we wrześniu, wiesz? No tam już było zaplanowane, więc... Ale od września już nie będzie łatwo. No później raz w tygodniu tylko mam ten. Ale ci powiem, że po tych długich tutaj trasach przydałby mi się to właśnie dobrze, że jest te parę dni takie, bo wiesz.
Ty, Tymek, na to jezioro się idzie? Na Nie, na Kamińsku.
Tak, tu na koniec, tam Kamińsko. Tak, bo są dwa jeziora, nie? Blisko siebie.
Okej. Okay. Ja jeszcze na Kamińsku byłem, ale da się tego jakoś asfaltem inną drogą jeszcze jechać?
Kamińska?
No? Czy tylko raczej to? Jakby od tej strony, od Murowanej.
Od tej strony, tylko tędy.
Kochani, Puszcza Zielonka. Wlatujemy w Puszczę w Zielonkę. Bardzo ładne tereny leśne. Dobrze, że nie ma tych pokrzyw, kurwa.
Zdjęcia się nie udało zrobić. Nie wiem, czy on jest do końca, czy początek drogi.
Już szefowo chciał do auta go wziąć.
No już wiem, bo mówi, fajny pies, wezmę sobie.
No, no.
Biegi. A jakiś czas temu robiłem ten.
Zbieramy!
Dobrze.
Dobry mamo.
Młody już kije powbijane mowce.
To jest wasz samochód, czy taki kupiony na potrzeby akcji?
No, można powiedzieć, że na potrzeby akcji.
Teraz tak, tu wchodziłem.
Tak, tak. W Gnieźnie, wiesz? W lewo?
No, nie jeszcze pobiegnie, nie?
Prosto. A mnie kieruje tu w lewo, ale dobra. Lecimy prosto.
No tak, bo ta huta pustą kieruje takim trochę dziwnym trochę pobiegiem.
O. I możesz butelkę dać. Schowam sobie do tego. Chcecie butelkę? Chcecie? Bierzcie.
2 kilometry
Trzymaj się tej drogi przez 1,5 km.
Rozdzielamy się i tam na tym skrzyżowaniu ten mój tak, teraz Karol, dobra?
Na tym punkcie, tak? Dobrze.
Okej. Nie, że dalej już nie dojedzie.
Może zostawiać się spotkamy jakąś zwierzynę.
Chyba komary.
Staniemy to na pewno.
No.
Skręć w prawo.
I teraz mamy w prawo skręcić. I później skręcimy tu w lewo, w prawo znowu. A będzie nas kierowała w lewo.
Trzymaj się tej drogi przez 900 metrów.
Okej. Teraz będziemy mieć jakie... Teraz jakieś jeziorko tu jest jakieś. Ale ładne tereny.
Zawróć.
Nie, to nie oni, nie?
Po treningu.
Trasa wyprawy jest 500 metrów za tobą.
No.
Prościutko, tak?
Krótko.
Daleko jeszcze?
A nie, pokazuje mi w prawo. W lewo. W lewo? Prosto.
Tak, cały czas prosto, później nie skręci.
No.
To ładnie.
Za 30 metrów skręć w lewo w ścieżkę, następnie za 70 metrów skręć w prawo w
To ci tylko jeszcze powiem z ciekawości, że ledwo złamałem 18 minut.
O.
szlak turystyczny.
A miałem taką trasę, że się kurwa za głowę łapałem.
Tu powinniśmy jechać, ale nie wiem dlaczego.
Jechaliśmy rowerem, nie?
Nie, tak.
No, pokazuje mi tu.
Już tam już nie wracali już.
Pokazuje mi tam. Tu.
Okej.
Witamy, Pobiedziska witają.
Siema. Siema.
Cześć.
Cześć Dawid.
Aga, cześć.
Dawid. A pokazywała nawigacja mi tam, czyli wy znacie drogę, za wami będę biegł.
Oni już tu wiedzą jak, żeby tam jakąś taką, żeby Bartek też mógł z wami.
A Bartek da radę też przejechać samochodem, czy musi okrężną drogą?
Cześć, Aga. Cześć.
Da radę rowerem, tym samochodem, czy raczej musi osobno jechać?
Samochodem za wami?
Dobra, no zaraz wylosujemy na ten i
Da radę. Dobra.
już.
Super.
To spoko.
Robimy jeszcze tylko.
To co, zostawiamy cię w dobrych rękach.
Super, dziękuję ci bardzo, kochana, ale zrobiłaś dobrą robotę.
Tymek jeszcze
Cześć, Bartek.
Doprowadziliśmy się naprawdę dobrze.
Trzymamy kciuki, walcz dzielnie.
My będziemy ten.
Jeszcze ten zrobimy.
W prawo.
Zrobimy sobie fotkę jakąś.
Skręć w prawo.
Bartu, zrobisz?
Następnie zawróć. Za 10 metrów skręć w lewo w ścieżka.
Chodźcie, chodźcie.
Jest takie robiska zamieszania.
Też bym. O, dalej. Dalej, dalej.
Chodź, kochana. Spocony jestem, ale
Okej, dzięki bardzo.
super, dzięki.
Dobra.
Długo czekaliście za mną, panowie? Nie, dobra.
To co? To jest tam, nie?
To ja lecę trasą, którą będziecie mnie prowadzić, to ten. Dziękuję wam, chłopaki, naprawdę super, super.
Dzięki. Trzymamy kciuki, walcz dzielnie.
Pojawimy na pewno gdzieś tam, jak mi się w Murowanej pojawi jakiś bieg, na pewno będę. Tylko musi mi się to pojawić, już wszystkie wasze strony polubiłem, więc
No pierwszy mamy tuż po twojej mecie w Rzeszowie,
Jedną wodę od razu.
No.
słyszałem 8, no,
więc nie będziemy, tak, nie będziemy cię.
Weź Monia jeszcze zrób Tymek do zdjęcia.
słyszałem, ale o, super, chodźcie.
Dobra, dobra. Super.
Dzięki.
Super, dzięki jeszcze raz. Jeszcze raz, chłopaki, dziękuję bardzo.
Dzięki, szerokiej drogi.
Lecimy dalej.
Szerokiej drogi. Walcz.
Widzieliście traka, jakiego on miał na stronie? Którędy
Mi pokazuje całkowicie inaczej. Mi pokazuje, że tu powinienem skręcić w lewo i lasami, ale biegnę tam, gdzie wykażecie.
już...
Brawo, panowie, przywitać się tu z Kacperkiem. Pomachać ładnie mu. Okej. Okej, cześć. Super. No i lecimy. Trochę bruku będziemy mieć.
To była masakra.
Padało, padało. Właśnie o 6 wstałem i mówię, to da się namówić, tak?
No wiesz, no ja ultra biegam.
Aha, ultra, o, to super. Ale to też musi pasować wolne, nie?
No tak
Każdy teraz pracuje, nie?
Dostosowujemy twoją wyprawę.
U mnie?
No.
I wiązadło krzyżowe zerwane było. A to kupę lat temu. A chodzi o opaski, wczoraj miałem fizjoterapeutę i mi tejpy założył.
Skręć lekko w lewo w następną drogę.
Rzeźnika? Kurde, też słyszałem, że jest ciężko.
Dużo się wyłamywało tą drugiej pompy, na drugą pompę mało.
Aha.
Było niestety. Ale daliśmy radę, ja byłam z moim przyjacielem.
Aha.
Skręć w prawo w boczny.
Ale rower
Nie da rady. Rower też dobry. Aha. Rower też.
Nie, nie, nie przeszkadza panu.
Nie, nie przeszkadzasz. Nie przeszkadzasz. Nam to nie przeszkadza.
To jest.
Nic. Że was gonię. O.
Ja bym wolała lasem.
No mówię lasami, nie? Czy tam przy jeziorze też było fajnie. Brawo, Kacperek! Brawo!
To żona.
Tak. Brawo! Brawo! Dziękuję. Super żelik sobie wezmę. Dziękuję.
Cześć.
Kocham cię.
Cześć, aha.
Nie jedziemy.
Cześć, cześć.
Siema, uwaga. Dobra, spadajcie na drugą stronę. Bo tu no, ale tu jest niebezpiecznie, idźcie.
Tam macie kolejny orszak.
No, to jest
Idźcie na drugą, szybko. No. Chcesz, kochana, picie? Masz? Siema! Siema, kochani. Super. Wow, piona, wszystkim muszę pionę przybić. Cześć. Cześć, dziękuję za kibicowanie. Ale super piona. Piona. Siema.
Cześć.
Witam jeszcze raz.
Siema. Elegancko.
Picie mam zimne.
Nie, mam, ale dobra, jak tego to szybko se machnę, ale super, dzięki.
Nie, weź to Nie?
Ale mi ładnie mapkę narysowaliście. Mapka Google. Ja muszę z tym biegnąć, to będę wiedział, jak trafić. Ale super. Co mnie jeszcze za Wrączynem czeka?
Robi pani Pobiedziska chyba, nie?
Ale od razu? Czy jeszcze coś jest? Złotniki.
Złotniczki powiedzieć, masz na drożno i Drożnej Pobiedziska, no.
To tu może staniemy, tak?
Werek, witamy pięknie.
Dobre.
Panu dałeś. O, balony są.
Mamy.
Kochanie, zrobi zdjęcie nam. Super. Proszę bardzo.
Proszę bardzo. Rozdajemy baloniki. Proszę. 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 Proszę.
No, Justynka.
Chociaż do tych najmniejszych. Chociaż do tych najmniejszych starczy. Proszę. Dla ciebie. I jeszcze to. Proszę bardzo. Najniższa jesteś. Chodź, Kacperek. Chodź do tatusia z przodu. Piona. Chodź szybko. Łobuziak, chodź. Chodź, Kacperek. Dzięki bardzo. Chodź, porozdajemy ten. Proszę bardzo, dla was wszystkich zawieszki. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Dzięki bardzo. Dzięki.
No, dziękuję.
Proszę bardzo.
Tak, dla naszej pani sołtys, bo jej nie ma
Proszę bardzo. Proszę ją pozdrowić od nas. Nawet więcej dostaniecie.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Proszę bardzo. Teraz miałem przerwy, wiesz, po tych dystansach, ale nie jest tak źle teraz ten. Proszę bardzo.
I zmurowany.
I z murowanej, no. I trzymaj. I tu tym starszym mamom. Mamom.
O, dziękuję.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
A, teraz.
Proszę bardzo.
<laughs> Dziękuję.
Proszę bardzo. Daj mi jeszcze te wywieszki 4. Weź tam z garść, więcej ich weź. Dobra. Chodź, Kapi. Chodźcie, chodźcie rowerzyści. Rowerzyści, chodźcie. Nie to, wy te plakietki. Mówię wywieszki.
Uwaga, uwaga!
Chodź, Kapi. O. Nie, nie bolą. Fajne tempo dzisiaj pan narzucił i takie akurat jest dobre tempo, nie? Lecimy dalej. No. Masz to. Daj wywieszki. Masz, rybcia. Weź tą picie też. To.
Ale wypij tam to.
No, tylko mi schowaj. O! Dobra, super, dziękuję bardzo.
O, dzięki.
Proszę bardzo.
Dzięki, dzięki. O, dzięki.
Kochana, w plecak ładuj.
O, dzięki bardzo.
Dobra, wszyscy mają? Wszyscy mają. Dobra, to lecimy dalej.
Tak, dzisiaj po Pobiedziskach ten i dopiero w sobotę z samego rana startuję do tego. Akurat mamy taką pauzę, to fajnie, bo tam mamy tłumik, nam się po drodze w lesie rozwalił, więc musimy takie rzeczy też ponaprawiać. I fajnie, taka przerwa mi się przyda, bo tam same 30 miałem, wiesz?
No.
Teraz będę miał trochę mniej, znaczy do września mam 30 znowu. No ale już taki dystans jest taki 28, 25, nie? To już jest lepszy niż taki, no.
Macie ruch?
Lecimy, trzymajcie się, dziękuję. Lecimy, nie, prezes?
Lecimy, lecimy.
Gotowi do startu. Start! Ciśnij, majsterek, my cię dogonimy. Jakoś tak jak te morsowanie jakoś tak nie podchodzi, jakoś tak się tego zimna boję, zimnej wody.
Nic na siłę. Nic na siłę.
Ile lat morsujesz? 4 lata już. Proszę, jakie ładne jeziorko.
Zawróć.
On mnie tak rozśmiesza, kurwa.
Na tym skrzyżowaniu skręć w lewo w ścieżkę.
Nie,
Gdzie?
my przez tory i w prawo.
Aha.
Ciela. Podążaj prosto. Następnie skręć w lewo.
Mamy rynek w Pobiedziskach, kochani.
Tak.
Super. Tu będzie jutro start.
Idziemy na obiad.
Pojutrze. Pięknie, brawo. Stąd jutro będzie start. Pięknie.
Mamy punkt, z którego będziemy startować w sobotę rano. Super. Dziękuję Wam. Super.
O której zastartujesz?
W sobotę rano. No, bo jutro mamy spotkanie tutaj pewno z burmistrzem jeszcze i mamy odpoczynek jutro,
Cześć.
więc dobra. Wolne. Tutaj.